Drogi księże arcybiskupie, bez zbędnych, bez zbędnego przedłużania, z największą radością i z największą przyjemnością przedstawiam wspólnotę Mocni w Duchu. Droga wspólnoto, myślę, że księdza arcybiskupa Marka Jędraszewskiego nie trzeba przedstawiać. Bardzo, bardzo się cieszymy, że jest ksiądz arcybiskup dzisiaj z nami. Naprawdę z całego serca chcę powiedzieć, że dużo to dla nas znaczy i, i bardzo się cieszymy, że, że ksiądz jest tutaj z nami. Chcę również przedstawić księdza prałata Jarosława Patera. Bardzo jest nam miło, że jest również ksiądz z nami. Tak jak rozmawialiśmy, my po prostu zaczniemy się modlić tak, jak robimy to zazwyczaj i będzie nam bardzo miło, jeżeli ksiądz pomodli się również z nami i później poprosimy też o może słowo dla nas i na pewno o błogosławieństwo.
Witamy serdecznie. Tradycyjnie rozpoczynamy spotkanie, zapalając świecę. Jacku. Bogu niech będzie. Kochani, Pan Jezus wprawił nas w pewne zakłopotanie, ponieważ mamy Wielki Post, a Wspólnota Mocni w Duchu ma co najmniej dwa ogromne powody do wielkiej radości. Po raz pierwszy w historii odwiedza nas, nas pasterz łódzkiego kościoła. Yy... I proszę nam wierzyć, księże arcybiskupie, że od dwóch tygodni oczekujemy tego spotkania. Jak było zapowiedziane po raz pierwszy, to wszyscy wzięli taki głęboki wdech. <gasps> Byli pod wielkim wrażeniem i naprawdę bardzo się z tego cieszymy. Jesteśmy dziećmi Kościoła, polskiego Kościoła, łódzkiego Kościoła i bardzo się z tego cieszymy, że ksiądz arcybiskup jest z nami. A drugi ogromny powód do radości to jest papież, jezuita.
Kolejność powinna być odwrotna. <laughs> To już ksiądz arcybiskup. <laughs> W każdym razie, słuchajcie, no wielkie rzeczy się dzieją i jak tutaj się nie radować? Także stając przed Bogiem z otwartym sercem, bo mamy bardzo ważne spotkanie z Panem Jezusem dzisiaj, chwalmy Go, bo jest dobry i czyni wielkie rzeczy dla nas. Chwalimy Pana dziś i poprosimy o błogosławieństwo i słowo.
Najpierw, moi drodzy, pytanie, po co są prałaci w Kościele? Co? A w Watykanie po co są monsiniorzy? Co? Monsiniorzy w Watykanie są po to, żeby pilnować papieża, by postępował zawsze zgodnie z protokołem. A prałaci w Polsce i w Łodzi też, żeby biskupa pilnowali i żeby też postępował zgodnie z wcześniej przyjętym harmonogramem zajęć. I to jest właśnie rola księdza prałata, który już od piętnastu minut bardzo wymownie patrzy na mnie. Więc przypominają mi się takie słowa, które kiedyś w zupełnie innej okoliczności, ale troszkę, gdy chodzi o nastrój, powiedział Jan Paweł drugi, ta chwila musi nam wystarczyć. Na teraz. Będą kolejne. Obiecuję wam to. Ale najpierw powiem tak. Jak zapewne wszyscy wiedzą, bo to mówiłem w wielu wywiadach, rozmowach, ja Łodzi naprawdę nie znałem. Poza tym, że widziałem, jak ona wygląda z szybek samochodu, jak się jedzie na Jasną Górę albo do Zakopanego. Więc nie wiedziałem, co mnie tutaj czeka. Ale moi znajomi w Poznaniu powiedzieli mi, no, Łódź jak Łódź, ale jest coś, czego nie ma w całej Polsce. Mocni w duchu. Przyjąłem to do wiadomości, ale też nie wiedziałem dokładnie, co to znaczy i dopiero dzisiaj wiem, co to znaczy i za to wam wszystkim bardzo dziękuję. Świat cały, Kościół potrzebuje ludzi mocnych duchem. I rzeczywiście dla nas to wielka łaska, mówię, dla Kościoła, ale i dla świata, że ta moc ducha rozbłysła po raz kolejny nad światem w ubiegłą środę, kiedy został wybrany Franciszek, Ojciec Święty.
I że ta moc zaczynała się właśnie od chwili, uzewnętrzniła się, nie zaczynała, od chwili, kiedy poprosił o modlitwę za siebie, po to, by tą mocą modlitwy wstawienniczej udzielić pierwsze błogosławieństwo urbi et orbi, miastu i światu. Jan Paweł drugi wielokrotnie w wielu okazjach mówił, że oczywiście Piotr jest skałą, na której buduje się Kościół i że jego posłannictwo to umacniać braci w wierze. Ale też mówił, cytując fragment z Dziejów Apostolskich, Kościół modli się za Piotra. Zwłaszcza wtedy, kiedy jest w momencie trudnym. I że ta wzajemna modlitwa jest bardzo, bardzo potrzebna. Także mówię o tym, bo gest rozpoczynający oficjalnie już na zewnątrz pontyfikat Ojca Świętego Franciszka pokazał to w sposób niewiarygodnie prosty, a jednocześnie przejmujący. Mówię o tym także do Was tutaj w tym momencie, prosząc, abyście w swoich modlitwach o mnie pamiętali, tak jak ja zapewniam, zapewniam Was o tym, że mocni w duchu będą zawsze mogli liczyć na moją o nich pamięć w modlitwie. Musimy się wspomagać właśnie dlatego, że chwila jest właśnie taka. Tak jak wczoraj mówiłem, cytując kardynała Pouparda, większość przypomina takie opadnięte omlety bez początku i końca, bez świadomości, skąd pochodzą i dokąd zmierzają. Beznadzieja życia. Chodzi o to, aby świadkowie ducha, mocni w duchu, pokazywali wszystkim, całemu światu, ale także i Kościołowi, że nie zrozumie się naszego miejsca w Kościele, jeżeli nie wiemy, czy zapominamy o tym, że zostaliśmy w chwili chrztu wszczepieni w śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa i że naszym celem jest dom Ojca. I że ta droga, to wędrowanie, o którym też zresztą Ojciec Święty Franciszek mówił, musi być wędrowaniem ludzi mocnych duchem, przebywających w kręgu tej światłości, jaką jest sam Pan Jezus. I tego Wam życzę, moi drodzy, na te już powoli ostatnie dni Wielkiego Postu, właśnie po to, aby radość Chrystusa, który zwycięża zło, śmierć, grzech, szatana, była waszym wielkim udziałem, treścią przeżywania poranka wielkanocnego i żeby właśnie ta treść wpisana w te święta, była nie tylko, nie tylko tym, co sami będziecie, moi drodzy, przeżywali, ale czym będziecie się umieli z innymi dzielić i o czym świadczyć. To jest najlepsza droga, by pokazywać, iż jest coś takiego jak światłość Chrystusa, jest On światłość świata i że są ludzie, którzy dają się prowadzić Duchowi Świętemu, by zmieniać oblicze tego świata, tej ziemi. Szczęść Wam Boże.
Księże arcybiskupie, czy ja mogę wejść w słowo? Ojciec Remigiusz Recław, duszpasterz tej wspólnoty, zawsze nas uczy, że jeżeli ktoś nas prosi o modlitwę, to nie mówmy, że dobrze, pomodlę się za ciebie i nie pójdźmy do domu, tylko pomódlmy się za tego kogoś od razu. I czy ksiądz arcybiskup zgodziłby się, żeby się cała wspólnota teraz za księdza pomodliła? Wystarczy stać, a my się będziemy modlić.
Długo?
czterdzieści pięć sekund, nie dłużej. Księże prałacie. Okej?
Jak, jak prałat kiwa, to co mam zrobić?
Kochani, wyciągnijmy ręce naszym kochanym arcybiskupem i Panie Jezu, spójrz na trzysta osób Twojej, Twoich dzieci, nie dwóch, nie trzech, ale trzystu. Błogosławimy Cię, Panie Jezu, i uwielbiamy w tej chwili, w której pasterz łódzkiego Kościoła prosi swoją wspólnotę o modlitwę. My Ciebie, Panie Jezu, prosimy przez Twój krzyż, mękę Twoją, śmierć na krzyżu i zmartwychwstanie, przez Twoje zasługi prosimy Cię o wielkie dary łaski dla księdza arcybiskupa. Prosimy Cię o wielkie charyzmaty Ducha Świętego, o moc słowa, o trzeźwość myślenia i sądów potrzebnych do trudnych decyzji w diecezji. Prosimy Cię, Panie Jezu, o wspieranie nieustanne księdza arcybiskupa, żebyś zawsze miał go w swojej opiece, żebyś zawsze pomagał na każdym kroku mu iść. Prosimy Cię, Panie Jezu, o wielkie dary, o których będzie mówił Kościół Polski przez wiele jeszcze lat, o wielki dar odwagi, zasłuchania w Ciebie, miłości.
I Tobie, Maryjo, przez której ręce i serce spływa Duch Święty w obfitości od Ojca, oddajemy teraz y, y, naszego duszpasterza z całym naszym zaangażowaniem w całkowitą Twoją opiekę, powierzając Mu jego osobę, jego posługę, jego przeszłość, teraźniejszość i przyszłość Tobie, Maryjo.
Pod Twoją obronę. Uciekamy.
Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie, trwajmy w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Bóg zapłać wszystkim. Bardzo dziękuję.